Co będzie nagrywać?
Na dole ci się to pokazuje, że ty nagrywasz.
Dobra. Nagrywam już?
Tak, nagrywasz, już e, 13 sekund trwa.
Sie- Siema widzowie, to mój pierwszy film. Y, Trochę się stresuję. Mogliście coś na początku słyszeć, ale to tam nic, bo pierwszy raz to robię. Teraz wam pokażę, co będę nagrywał. Mm. Oczywiście, że Robloxa, może trochę Fortnite'a, gdy mi się uda. Y, Fun, Friday Night Funkin' czasem, mody z tego. Y, A może z czego jeszcze tu mogę?
Możesz nawet, możesz też robić animację na swoim kanale.
No może będę robił animację, ale to tam raz na rok.
No.
Mm, no, m- Brawl Starsa mogę nagrywać czasem, tak czasem.
Dobra, ja też nagrywam odcinek. Cześć. Dobra.
No, no i to jakieś jeszcze. Dobra, no to to koniec chyba.
No teraz Janek będzie
Jest.
Dobra.
aresztowany.
Witajcie widzowie.
No, pa widzowie.